Serdecznie zapraszam do odcinka 140 playlisty Mroczna Historia pod tytułem Potomkowie Ludu Kanaan, część 77, Siedem Trąb. W poprzednim 139 odcinku opowiedziałem, co stało się po otwarciu Boskiej Księgi zapieczętowanej siedmioma pieczęciami. W tym odcinku opowiem o dalszym ciągu Apokalipsy świętego Jana. Zanim Jezus otworzył ostatnią pieczęć siódmą, doszło do opieczętowania Bożych sług. Cztery anioły stojące na czterech narożnikach ziemi, mający moc wyrządzania szkód ziemi i morzu, zostały powstrzymane na ten czas. Anioł wstępujący od wschodu słońca zawołał do nich: Nie wyrządzajcie szkody ziemi, ni morzu, ni drzewom, aż opieczętujemy na czołach sługi Boga naszego. I usłyszałem liczbę opieczętowanych, 144 tysiące opieczętowanych ze wszystkich pokoleń synów Izraela. Święty Jan wymienia 12 pokoleń Izraela i z każdego z nich zasługujących na imię sługi Bożego ma być po 12 tysięcy. Apokalipsa wymienia takie pokolenia jak Judy, Rubena, Gada, Asera, Neftalego, Manasesa, Symeona, Lewiego, Isachara, Zabulona, Józefa i Beniamina. Na liście zostało pominięte z nieznanych powodów plemię Dana, piątego syna Jakuba. Razem sług Bożych naznaczonych pieczęcią Boga żywego ma być 144 tysiące wśród Żydów. Gdyby teoretycznie do sądu Bożego doszło w najbliższym czasie, to przyjmując liczbę 16 milionów Żydów na całym świecie, liczba 144 tysiące stanowi zaledwie około 2,4% populacji żydowskiej.
Oprócz 144 tysięcy Żydów wybranych było dużo więcej z każdego narodu i wszystkich pokoleń, ludów i języków. Kiedy stanęli przed tronem Boga i przed barankiem, jeden ze starców powiedział: To ci, którzy przychodzą z wielkiego ucisku i opłukali swe szaty i w krwi baranka je wybielili. Dlatego są przed tronem Boga i w Jego świątyni cześć Mu oddają we dnie i w nocy. A zasiadający na tronie rozciągnie namiot nad nimi. Nie będą już łaknąć, ani nie będą już pragnąć. I nie porazi ich słońce, ani żaden upał, bo paść ich będzie baranek, który jest pośrodku tronu i poprowadzi ich do źródeł wód życia, i każdą łzę otrze Bóg z ich oczu. Kiedy Jezus otworzył pieczęć siódmą, anioł zrzucił żar ognia ołtarza na ziemię i nastąpiły gromy, głosy, błyskawice i trzęsienie ziemi, a siedem aniołów z trąbami przygotowało się, aby zatrąbić. Kiedy zatrąbił pierwszy anioł, a powstał grad i ogień pomieszane z krwią i spadły na ziemię, a spłonęła trzecia część ziemi i spłonęła trzecia część drzew i spłonęła wszystka trawa zielona. Trąba drugiego anioła spowodowała, że wielka góra płonąca ogniem została w morze rzucona, a trzecia część morza stała się krwią i wyginęła w morzu trzecia część stworzeń, te, które mają duszę, i trzecia część okrętów uległa zniszczeniu. Kiedy trzeci anioł zatrąbił, spadła z nieba wielka gwiazda, płonąca jak pochodnia, a spadła na trzecią część rzek i na źródła wód. A imię gwiazdy zowie się Piołun. I trzecia część wód stała się piołunem i wielu ludzi pomarło od wód, bo stały się gorzkie. Po zatrąbieniu czwartego anioła została rażona trzecia część słońca i trzecia część księżyca i trzecia część gwiazd, tak iż zaćmiła się trzecia ich część i dzień nie jaśniał w trzeciej swej części i noc podobnie. Święty Jan usłyszał orła lecącego przez środek nieba. Biada, biada, biada mieszkańcom ziemi wskutek pozostałych głosów trąb trzech aniołów, którzy mają jeszcze trąbić.
Wkrótce zatrąbił piąty anioł. Ujrzałem gwiazdę, która z nieba spadła na ziemię i dano jej klucz od studni czeluści. I otworzyła studnię czeluści, a dym się uniósł ze studni jak dym z wielkiego pieca. I od dymu studni zaćmiło się słońce i powietrze. A z dymu wyszła szarańcza na ziemię i dano jej moc, jaką mają ziemskie skorpiony. Owa szarańcza nie miała czynić szkody ani ziemi, ani zieleni, ani żadnemu drzewu, tylko wywołać cierpienie ludzi nieopieczętowanych przez 5 miesięcy. Ludzie cierpiący katusze szukać będą śmierci, ale jej nie znajdą i będą chcieli umrzeć, ale śmierć od nich ucieknie. Szarańcza atakująca ludzi miała niezwykły wygląd. Podobne do koni uszykowanych do boju, na głowach ich jakby wieńce podobne do złota, oblicza ich jakby oblicza ludzi i miały włosy jakby włosy kobiet, a zęby ich były jakby zęby lwów i przody tułowi miały jakby pancerze żelazne, a łoskot ich skrzydeł jak łoskot wielokonnych wozów pędzących do boju. I mają ogony podobne do skorpionowych oraz żądła. Szarańcza ma nad sobą króla, anioła czeluści, o hebrajskim imieniu Abaddon, zatracenie, czy greckim Apolion, niszczyciel. Trąba szóstego anioła uwolniła 4 aniołów z nad rzeki Eufrat, którzy mieli pozabijać trzecią część ludzi. Wojska aniołów to jeźdźcy konni w liczbie 2 miriady miriad. Miriada to liczebnik grecki oznaczający liczbę 10 tysięcy, a więc jeźdźców miało być 200 milionów. Święty Jan opisał jeźdźców, którzy mieli pancerze barwy ognia, hiacyntu i siarki, a głowy koni jak głowy lwów, ogony podobne do węży, a z pysków ich wychodzi ogień, dym i siarka. Te trzy plagi, czyli ogień, dym i siarka, zabiły trzecią część ludzi. Ludzie niezabici przez plagi z pysków konnych ujrzeli swoje grzechy jak uwielbianie demonów, złotych, srebrnych, spiżowych, kamiennych, drewnianych bożków, swoje zabójstwa, czary, nierząd i kradzieże.
Wówczas pojawił się potężny anioł obleczony obłokiem. Tęcza była nad jego głową, a oblicze jego było jak słońce, a nogi jego jak słupy ogniste. I w prawej ręce miał otwartą książeczkę. Nogę prawą postawił na morzu, a lewą na ziemi. I zawołał donośnym głosem, tak jak ryczy lew. A kiedy zawołał, siedem gromów przemówiło swym głosem. Święty Jan usłyszał głos z nieba. Zapieczętuj to, co siedem gromów powiedziało, i nie pisz tego. Anioł stojący na morzu i na ziemi przysiągł na żyjącego na wieki wieków, że już nie będzie więcej zwłoki. W dniach głosu siódmego anioła, gdy będzie miał trąbić, misterium Boga się dokona, tak jak podał on dobrą nowinę sługom swym prorokom. Głos z nieba powiedział, żeby święty Jan wziął od anioła książeczkę. Kiedy święty Jan wziął książeczkę, anioł rzekł do niego: weź i połknij ją, a napełni wnętrzności twe goryczą, lecz w ustach twych będzie słodka jak miód. Święty wykonał polecenie i kiedy goryczą napełniły się jego wnętrzności, usłyszał głos: trzeba ci znów prorokować o ludach, narodach, językach i o wielu królach. Szarańcza, która pojawia się po zatrąbieniu piątego anioła, może symbolizować demony i diabły, które na rozkaz szatana, króla piekieł, mają dręczyć grzeszników przez 5 miesięcy. Dopiero szósta trąba uwalnia liczne zastępy okrutnych jeźdźców, którzy zabijają 1/3 grzesznych ludzi i uświadamiają grzechy pozostałym przy życiu grzesznikom. Apokalipsa świętego Jana jest pełna bogatej symboliki i interpretacja jego proroctwa nie jest prosta. Jednakże główny przekaz jest jednoznaczny. Kiedy nadejdzie dzień gniewu Bożego, zostaną oszczędzeni słudzy Boży i wierni wyznawcy Jezusa Chrystusa oraz zostaną ukarani nieopieczętowani grzesznicy. Z narodu wybranego zostanie oszczędzonych zaledwie 144 tysiące Żydów. I obserwując działania władz państwa nad Jordanem, można zauważyć wyraźną tendencję wzrostową grzeszników, którzy być może uważają, że prorocza przepowiednia świętego Jana ich nie dotyczy.
Kiedy zatrąbi siódmy anioł, nadejdzie na ludzi trzecia bieda i usłyszą głosy mówiące: nastało nad światem królowanie Pana naszego i Jego pomazańca i będzie królować na wieki wieków. Nastanie pora na umarłych, aby zostali osądzeni i aby dać zapłatę sługom Twym prorokom i świętym, i tym, co się boją Twojego imienia, małym i wielkim, i aby zniszczyć tych, którzy niszczą ziemię. Kiedy nadejdzie ta chwila, świątynia Boga otworzy się, ukazując Arkę Przymierza, i nastąpią błyskawice, głosy, gromy, trzęsienie ziemi i wielki grad. Serdecznie zapraszam do księgarni autorskiej Zamazane Obrazy, gdzie można nabyć e-booka Zamazane Obrazy Trylogia w wersji polskiej lub angielskiej. Link do księgarni znajduje się pod filmem. Proszę również pamiętać o polubieniach i komentarzach. Na tym zakończę odcinek 140, w którym opowiedziałem o siedmiu trąbach zwiastujących nadejście Dnia Sądu Ostatecznego. Serdecznie zapraszam do odcinka 141 pod tytułem Potomkowie Ludu Kanaan, część 78, Bestia.